I ty pokazywałeś też w wielu filmach o tej solidarności kobiet, że lubisz mówić, że mówisz o niej dużo i w Dniu Kobiet, i w Michalinie, prawda, Wisłockiej, i też w tej ostatniej historii, czyli w Pokusie, na której premierze byliśmy ostatnio właśnie.
Dokładnie tak, dokładnie tak. E, Pokusa to też jest film o takiej solidarności. E, I, I tak jak pięknie Paulina Reiter w swojej recenzji napisała, że się właśnie wzruszyła na tych scenach najbardziej, które pokazują, dlaczego kobiety boją się mówić i że potrafią być solidarne. Chociaż co jest smutne w prawdziwym życiu, to się jeszcze nie wydarzyło. To jest trochę cały czas nasza fantazja w filmie, bo kobiety wciąż boją się e, mówić na głos, aczkolwiek już coraz bardziej e, się solidaryzują. Niestety przykre jest to, że no jeden głos kobiety przeciwko jednemu głosowi mężczyzny wciąż się nie liczy. Trzeba było aż czterdziestu kobiet, żeby o, oskarżyć Boba Weinsteina. Ech, no i tak to jeszcze cały czas wygląda, ale świat się zmienia. Taki jest dzisiaj hasło dzisiejszej imprezy. Świat się zmienia. Myślę, że to, że dzisiaj tutaj jesteśmy z tą nagrodą, to też właśnie pokazuje, że świat się zmienia.